Cześć! Jeśli tak jak ja dorastałaś, dorastałeś na przełomie lat 80. i 90., to prawdopodobnie pochodzisz z domu, który jeśli miałeś, miałaś szczęście, to miałeś dach nad głową, jedzenie na stole, uprane ubranie. To był synonim dobrego domu. I teraz w moim pokoleniu, w moim domu nie mówiło się o emocjach. W moim domu była przemoc i był alkohol. Jestem typowym dzieckiem DDA, właśnie z przełomu lat 80. i 90. Obecnie jestem terapeutką, pomagam głównie osobom, które doświadczyły przemocy narcystycznej. Co to jest przemoc narcystyczna? To taka, która nie musi polegać na siniakach, ale na kontroli, na umniejszaniu drugiej osoby, na tym, żeby ta osoba po prostu czuła się jak zombie. Nie wie, kim jest, próbuje wszystko załagodzić, chce, żeby było dobrze i w tym procesie traci siebie. I teraz myślę sobie, że naprawdę warto jest, żeby każdy z nas zadał sobie chociaż trochę trudu i nauczył się podstawy o emocjach, o rozmowie, o komunikacji. Dlaczego? Bo być może to jest ta luka w wychowaniu, której ty i ja nie mieliśmy. I teraz w kontekście tego chciałabym zadać tobie pytanie, czy mężczyzna ma prawo uderzyć kobietę? Czy kobieta ma prawo uderzyć mężczyznę? Ja na to pytanie mam swoją odpowiedź, ale chciałabym, żebyś to ty sama, ty sam odpowiedział sobie. I jak już odpowiesz sobie, to tylko podpowiem tobie, że to, co jako dziecko miałeś w domu, to, co miałaś w domu, to było dla ciebie normalne. Niezależnie od tego, czy to rzeczywiście był synonim domu, czy było w nim bezpiecznie, czy mogłeś w nim spokojnie wzrastać. I teraz wychodząc z domu bez refleksji, myślisz, że to tak jest. Tak wygląda rodzina, tak wygląda relacja między ojcem i matką, czyli w przyszłości to może być dla ciebie najważniejszy punkt odniesienia, że w ten sposób się tworzy relacje. I teraz co się dzieje, jeżeli relacja w twoim domu była przemocowa? No dla ciebie ona nie jest przemocowa, bo ty ją widzisz jako oczywistość. To jest relacja, to jest sposób, w jaki buduje się relacje, to jest sposób, w jaki trwa rodzina. Tylko później okazuje się, że pewne systemy nie działają, a już tym bardziej przemoc. Przemoc to nie jest element relacji. To nie jest element relacji zdrowej, w której dwoje ludzi może wzrastać, budować rodzinę, czy zaprosić do tej, chciałam powiedzieć komuny, do tej wspólnoty zaprosić dzieci. Przemoc nie jest normalna. Jeżeli masz skłonność do przemocy, to trzeba się temu przyjrzeć, zobaczyć, zrozumieć uleczyć i zostawić. Przemoc nie jest potrzebna w relacji. Przemoc nie jest elementem relacji. Więc jeżeli na początku pomyślałeś sobie, są takie sytuacje, które usprawiedliwiają przemoc w rodzinie, to nie, nie ma takich sytuacji. I proszę cię, nie wchodź w jakieś ekstremalne wymyślanki, po prostu nie. Ja tym moim nagraniem chciałabym dać tobie znać, że nawet jeżeli masz skłonność do przemocy, nawet jeżeli to była część twojego domu, w którym wzrastałaś, wzrastałeś, to nie poddawaj się, bo naprawdę możesz sobie z tym poradzić i możesz zbudować zdrową, budującą relację. Ja mam na imię Sandra, jestem coachem, jestem terapeutką EFT, uwalniania emocji, prowadzę również hipnoterapię, pomagam w przemocy narcystycznej. Odezwij się, naprawdę masz wybór.